Cześć.
Здравствуйте.
Siema.
Siema.
Znasz Grzegorza Florydę może?
Wow. A
<laughs> O kurwa.
Lewandowski.
Coś tam podwalam, nie?
O, Szymool!
Bardzo jesteś piękna i ładna. Z jakiej jesteś miejscowości, ile masz lat i jak się nazywasz? Troszeczkę sparowałem zapasy z, z Ferrarim i no wiesz, ja nie trenuję, nie? To możecie sobie wyobrazić, jak to wyglądało, ale nie było źle. Amadeusz mówił, że, że się nie spodziewał. Nie powiedział, że jestem dobry, <laughs> tylko że spodziewał się gorszego zawodnika. O, może tak powiem. A, jeszcze, bo co było, jak mnie nie było? Z czwartku na piątek zachlałem mordę z dwoma łotwa- łotwiankami. Jeszcze Franek tam był. Łotyszki, o, łyżki. <laughs> Z łyżkami, no. Robiliśmy sparingi dziewczyn w ogóle. Ty pod żyrafą już najebany byłeś? Kiedy? A kiedy ja nie byłem najebany? A, no i w ogóle w Kubano, ja pierdolę, ja byłem pierwszy raz w Kubano. Tam, żeby nie, nie wyruchać, nie, nie, nie wyrwać laski i żeby jej nie zabrać do domu, do domu, nie wyruchać, to trzeba naprawdę nie mieć, jak, nie wiem, wyglądać jak mini Mike albo nie mieć jednej, dwóch rąk, bo z jedną to na lajcie. Yy, ja, jeżeli ktoś jest z Warszawy i ma czas o godzinie dwudziestej, to, to w kinie Muranów jest yy, Post Porn Festival. No w kinie normalnie lecą ci pornole, ale takie ekskluzywne i to jest przez cały tydzień, przez cały tydzień, ale yy, chyba zabiorę tam koleżankę. To jak coś, to wiesz, jak się, jak się nagrzejemy, to potem będzie już takie easy. Tam gadżety można kupić.
Źle mówią o prostytutkach.
Ta typiara, tak bym ją załadował w tą buźkę, że nawet nie macie pojęcia. Ja nie, nie wyobrażam sobie, taką dziewczynę bym chciał yy, spotkać w, mo w moim życiu. Ona jest tak wyedukowana, że ona by mi, no, ja bym jej nigdy nie zostawił, nigdy bym jej chyba, chyba bym jej nigdy nie zdradził. Chyba żeby się pojawiła jakaś lepsza. Ale na, no kurwa, nie wiem, czy ją oglądaliście na TikToku. Ona wszystko umie zrobić i wszystko wie, jak zrobić.
Jest bardzo, bardzo ciężka praca.
Ja bym nawet mógł jej płacić. Nie, dobra.
O tak!
Bo ja widzę, że ja tu mam zaległości.
Jeżeli mamy siłę, możemy zrobić tak zwaną
Czekaj. Wyobrażasz sobie, że ja tego woda wysyłam do, do Keydropa i oni <laughs> patrzą, jak ja sobie gram na, na Keydropie, a jednocześnie jakaś typiara pokazuje, jak, uje, jak robić jeźdźca.
pozycję na żabę, czyli
Ale musi tam peklować ten chłop. Ale tam musi peklarz odchodzić, ja pierdolę. No musi tam taki peklarz iść. No zobacz, chłopy jadą sobie busikiem z nią i zobacz, jak ona wygląda. Ja pierdolę. Wiecie, co ja kiedyś kupiłem w seks shopie? Kojarzycie takie orężatki w proszku, że tak strzelają, fajnie? To kupiłem coś takiego, tylko specjalnie do, do seksu oralnego. I normalnie sypałem to, <laughs> tą orężatkę na pizdę i lizałeś i to strzelało. <laughs> Taka wiśniowa. <laughs> Dobre to było. Pizdy arbuzowskiej?
powiększania ust, no to to jest bardzo podobny zapach i bardzo podobna sensacja.
No tam to trzeba było użyć czegoś smakowego, bo...
One mają sprawę, te kajdanki są zarówno, możecie ją
Nie no, śmieję się. A właśnie podobno kontakt wzrokowy nie jest okej, bo wtedy dziewczyny robią takie, takie papy, że idzie się zesrać ze śmiechu. Tak samo jak, jak chłop dochodzi, to też robi takie kurwa miny, że...
O, nie, no dobra, nie będę tego pokazywał, ale no wiecie, o co chodzi, nie?
związać. Kiedy jesteście od tyłu, możecie tak napluć jej na tyłek, dać jej klapsa, szarpać ją za włosy w ten
Jak po... Dobra. <laughs> Czaisz tak... Czaisz taką... Wracam, wracam z lustra, najebany jak szmaciarz, porobiony jak szmaciarz i taką melę z mefedronu dajesz jej na, na, na dupsko, że aż jej dupa drętwieje od tego, od tego kwasu mefedronowego.
oto sposób. Możecie również, również możecie wziąć jej dwie ręce w ten sposób.
O kurwa, nie mogę.
Uwaga, nie wysyłamy nagich fotek osobom, które się na to nie zgodziły.
Ej, a wyś... Dobra, poczekaj.
A tak to, kochani, uważam, że nudsy są absolutnie fenomenalne, a
No i chuj, i leci do niej. Mam tu zapisane akurat. Ciekawe, co odpisze. Jak ona miała Maja... Serio, zaraz wam pokażę. No wysyłam właśnie sztangę. Od Tony'ego? No a od Tony'ego, a jak? Bo potem jak wam pokażę, że wysłałem jej filmik, to będzie wyświetlony ten kutas, nie? To nie bardzo. Zaraz sobie KeyDropika kliknę jeszcze. Nawet pozwolę, żeby sobie odtworzyła. Wysłałem jej. Który dom chcecie zobaczyć?
Supplemented with a water feature.
Kurwa, jakie wielkie.
This is a polished chrome piece, and
O, Polish! Z Polski.
I'm sure just the installation of this sculpture water feature.
Słyszeliście?
This is a polished chrome piece, and I'm sure just the installation of this sculpture took over a year.
Z Polski. Jakiś polski artysta to musiał robić.
Now, come in here, we have another
Co tu? Tutaj masz golfa. Jaki jest najbardziej popularny sport u bogaczy? Jakiś tenis, golf, coś takiego, nie? Krykiet? Nie, nie wiem, kurwa. Piłka nożna? Penis, polo. Polo w sumie może być, no. Polowania, no tak. Squash też, polowanie na murzyna.
vast foyer, another bar, darker tones
Nie, nie pisz tak. Bez kitu, tutaj patrz. Przykładowo, twoja żona jedzie do pracy. Znaczy, no, twoja żona na pewno nie pracuje, jak masz takie, taką chatę, ale przykładowo, twoja żona jedzie na zakupy. W międzyczasie ty zapraszasz jakąś kurwę do domu i idziesz w naj, naj, najbardziej oddalony po, i naj, do najbardziej oddalonego pokoju. Zanim twoja, jak zanim twoją żonę zobaczysz, że wjeżdża do mieszkania, to ty jeszcze zdążysz dwie rundki zrobić z tą kurwą, zanim ona dojdzie do tego twojego pokoju. A ukryć kurwę w takim mieszkaniu to jest nie problem, bo możesz wszędzie ją schować. Nawet do lodówki możesz ją schować, bo pewnie jest taka duża.
with lighter countertops.
Are you gay?
Что хотел спросить?
Gay?
Спросить, что хотел?
Люблю в жопу?
М, тебя в жопу? С удовольствием.
Тебя.
Нет, тебя.
Тебя Путин в жопу.
Да? А тебя кто?
Да?
А?
Меня?
Тебя Байден?
<laughs> Ja nie znam tak bardzo rosyjskiego, żeby się z nim... <laughs> O, siema.
O, tutaj. Mm.
Czemu zrobiłaś? Mm.
Najlepsze, że w ogóle Rosjanek nie ma na tym ome. <laughs> Tylko zobacz, kurwa.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Как ваши дела?
Chujowo.
Nie mogę.
O kurwa, Murzyn.
Lewandowski.
<laughs>
Lewandowski.
Lewandowski.
Ładne mam usta?
Zależy do czego.
Tak do popatrzenia.
I co tutaj robicie? Jest godzina dwudziesta pierwsza. Zamiast wyjść na dwór, to siedzicie na ome.
Bo my chcemy swój krąg znajomych.
Nie mamy
Na ome?
Tak.
Spoko, to możemy być znajomymi. Szymon jestem.
Kocham cię.
Ja ciebie też.
Co tam?
A nic. Wyjebali mnie z roboty, siedzę i sobie piję wódkę.
Wspaniale. To, że w pracy wyrzucili.
Za picie w pracy. <laughs> Jezu, co ty jej wsadziłaś? No zobacz, jaki tu dzisiaj towar jest na tym ome. Fajnie, no są młodziaki. O kurde. Ale mnie skipnęła.
Siema. Szymon.
Młodziaki, co? Ile macie lat, cokolwiek, czy... <laughs> Co ty ro...
Co ty ro...
Ja pi... Nadal, nadal chcesz tę omę?
O! Gola! Co jest? Ej, ale gola! Gała!
Gała. Wow. Znasz Grzegorza Florydę może?
wow. A co?
Grzegorza Florydę czy znasz?
A ja ciebie nie rozumiem.
Do you know George Floyd?
Ukrainian.
Yeah, but <laughs> do you speak English or some normal language? Classic. Ale miała... Ale miała... <laughs> Kurwa nos jak George Florida, nie? O! Kurwa, murzynka była. I to z Polski. No, nawet była starsza i mnie skipuje.
Siema.
Tuwa. Cześć.
Cześć.
Ale się od razu uśmiechnąłeś fajnie. Bardzo jesteś piękna i ładna. Z jakiej jesteś miejscowości, ile masz lat i jak się nazywasz?
Eee, Kielce dwadzieścia.
I rozmiar y, biustu?
Eee, no na pewno D.
D? Czyli duże. Czemu tak robisz? Gageri, gageri. D jak Ducato. Nie, ona była duża. I tylko winko?
Co?
No, takie najtańsze.
Postaw tą butelkę.
Wiem.
Ale nie, tak żebym ja widział.
Po co?
Po, no postaw.
Nie.
<laughs> No postaw, proszę cię.
Nie.
Nietypowa prośba, coś jest
Nietypowa prośba.
No postaw tą butlę.
Kto cię tam wie, no.
Boję się. Boję się.
Ja na przykład
A ile byś mi dał, ile byś mi dał lat?
Szczerze?
sześćdziesiąt.
Nie no, trzydzieści pięć, sześć.
Kurwa. Co się śmiejesz?
Bo lubię.
Mówiłem, kurwa, że odda od razu. Czekaj. Coś tam podwalam, nie?
No Szymool, proszę cię, dla widza świecę zajeb.
Nie no, świecy to się nie zajebie. Mogę ci tylko podwalić, pa. Pokażesz mi język? O.
Pierdolę sobie kurwa bongo. No w sumie kurwa, ja nie muszę jarać, nie? Ja mogę na przykład o.
Czekaj, kurwa! Czekaj, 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 czekaj.
O, Szymool!
Czekaj, oj!
Oj. Cześć.
Cześć. Cześć. Dobra, powiedzcie, ja jestem kucharzem.
Jesteś kucharzem?
Tak, powiedzcie mi, co robicie.
Zupki chińskie. Ja totalnie nie umiem gotować. Myślałam, że to jest ten typek od stóp. To jest taki hit, naprawdę. Od razu nie.
Siema, Szymool.
Siema.
Co tam?
Wiesz, chcesz kogoś pozdrowić? <laughs> Nie no, żartuję.
Nie, idę dalej walić konia, siema.
Nie! Zuzka, kupiłaś wódę? Dziewczyny, to wszystko słychać, serio. No i to...
Będzie gruba pijesz? Dobra.
No, ale to wszystko ogólnie słychać, co wy tam mówicie.
Kokaina w nosie, lecimy w samolocie.
No, czekaj.
Kokaina w nosie, lecimy w samolocie, palimy.